Mądrość Ojca Pio.
siedemnastego kwietnia. W naszym najsłodszym Panu życzę Ci najradośniejszych świąt, w których Syn Boży nas odkupił i zdobył nas dla Ojca. Oby spodobało się Bogu zachować Cię w Jego świętej miłości i sprawić, abyś zawsze rozwijał się w królowej cnót, w świętej serafickiej miłości, która jest w dwójnasób chrześcijańska.
Witajcie! Mamy za sobą piękny czas świąt wielkanocnych. Wczorajsza niedziela miłosierdzia zakończyła oktawę świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Ciągle jednak jeszcze trwamy w okresie wielkanocnym. Dzisiejszy cytat o wiele lepiej by pasował tydzień temu. Pojawił się jednak dzisiaj. To piękne życzenia. Ojciec z głębi swojego kochającego serca życzy nam miłości. Miłość jest istotą naszej wiary. To ona nadaje sensu ludzkiemu życiu. Miłość jest największą osobliwością tego świata. Bóg jest miłością. Świat bez miłości niewiele jest wart i stopniowo zamienia się w nicość. Ludzkość tak wiele razy przechodziła różne okresy braku miłości, a co się z tym wiąże? Z brakiem Boga. W konsekwencji tego pojawiało się na świecie wiele niesprawiedliwości, wiele łez i cierpienia, również wiele śmierci. Dla nas, Polaków, takim jeszcze dość dobrze pamiętanym czasem był czas drugiej wojny światowej. Większość z nas pewnie urodziła się już po jej zakończeniu. Słyszeliśmy jednak tak wiele opowieści z tamtego czasu. Mnie różne takie przykłady opowiadała babcia. Ale przecież nie tylko ona. Tak wielki ogrom cierpienia, że wydaje się to niepojęte, jak człowiek człowiekowi może zgotować taki los. Jak wiele trzeba zniszczyć w swoim sercu, w swojej duszy, by być zdolnym do takich okrucieństw.
To, czego życzy dzisiaj ojciec Pio, wydaje się tak pięknym życzeniem. Miłość powoduje dobro, a za tym idzie też szczęście. Chodzi o taki podstawowy poziom. Mówiliśmy już, że miłość połączona jest z cierpieniem. Tylko to wcale nie musi zaprzeczać szczęściu. Jeśli ktoś szczęście pojmuje jako brak jakiegokolwiek cierpienia, prawdopodobnie nigdy nie będzie szczęśliwy. Podobnie sprawa się ma, jeśli chodzi o takie podejście do świata, które za wszelką cenę pragnie wyeliminować z niego własne cierpienie. Jeśli taka postawa będzie dla człowieka priorytetem, w efekcie przyniesie wiele nieszczęścia dla innych ludzi, a i jemu samemu nie zapewni pełni szczęścia. Chociażby nie wiadomo jak to sobie tłumaczył, jak siebie i innych oszukiwał, usprawiedliwiał, nie będzie szczęśliwy. Wspomniałem wam już, że dawno temu, gdy po raz pierwszy usłyszałem zbitkę słów miłość i cierpienie, które idą razem przez ten świat, zareagowałem na to jakimś wewnętrznym buntem, jakimś niezrozumieniem. Stało się tak pewnie dlatego, że nie do końca prawidłowo rozumiałem słowo miłość. Pewnie nadal jeszcze go dobrze nie rozumiem, ale kilka spraw z tym związanych już udało mi się pojąć. Problem z pojęciem miłości najpewniej rodzi się stąd, że pojęcie to jest powszechnie nieprawidłowo definiowane. Wystarczy spojrzeć na powszechny przekaz, dajmy na to tak zwane piosenki o miłości. W przeważającej większości w ogóle nie mówią o miłości, raczej o jej przeciwieństwie, czyli jakiejś formie egoizmu, gdzie jest się odbiorcą jakichś przyjemności. Jednakże wiadomo, że takie podejście do sprawy powoduje nasycenie, potrzebę większych wrażeń, bodźców. Trudno się więc dziwić, że taka miłość przemija. Przemija, ponieważ tak naprawdę nigdy jej tam nie było. Prawdziwa miłość nigdy nie przemija. Czy w ogóle można taką znaleźć w świecie?
W idealnej formie to chyba tylko w samym Bogu. On jest miłością, najczystszą miłością, bez jakiejkolwiek domieszki egoizmu. A wśród ludzi także się zdarza wspaniała miłość oparta na poświęceniu, nacechowana troską o dobro drugiego człowieka, a nie na swojej korzyści. Ludzie nie są doskonali, lecz zmagają się i dążą do doskonałości. I to nawet nie wszyscy. Wielu zmierza tylko do tego, by tylko im było dobrze. A to nie jest cechą miłości. Ci, którzy zmierzają w tę stronę, swoją inspirację czerpią z miłości Boga do człowieka, a także korzystają z wzoru innych ludzi, którzy tej miłości pilnie się uczyli i wcielali w swoje życie. Postarajmy się nie mylić miłości z zakochaniem. To bardzo częsty błąd. Oczywiście zakochanie jest bardzo pięknym uczuciem, ale jako uczucie może ulec zmianie. Tak jak radość czy złość. Zakochanie może prowadzić do miłości, a może też prowadzić do realizacji egoistycznych popędów. Może nawet tej drugiej osobie wyrządzić wielką krzywdę. W imię miłości? Niemożliwe. Raczej powodem jest właśnie egoizm. Podobno niektórzy mężczyźni specjalizują się w tym, jak podejść kobietę, by osiągnąć określone cele. Nawet jakieś kursy się organizuje, by szkolić w tym innych. Czy to jest szkoła miłości? Chyba raczej nie. To tak naprawdę nie chodzi w ogóle o tę drugą osobę, tylko o siebie. To jak gra, która cieszy, dopóki się nie wygra. Jak to mówili rybacy, rybka złowiona, zabawa skończona. A później? Później jakaś inna gra. A to, że ktoś w tym czasie pozostaje ze zdruzgotanym sercem, oszukany, okłamany. No cóż, takie życie, mówią niektórzy. I dziwić się potem, że ktoś traci wiarę w miłość? Jeśli sam tak naprawdę ze szczerego serca chciał kochać, a to okazało się wielkim oszustwem? Może i ty doświadczyłeś, czy doświadczyłaś różnych trudnych sytuacji w życiu. Może twoje serce obrosło skorupą, by żadne podstępy już go nie zraniły. Może umiesz na pamięć jakieś motto czy przysłowie, które mówi o tym, że nie ma miłości. I powtarzasz to często, gdy w sercu pojawia się jakaś tęsknota.
Serce obrosło skorupą, twarde, niemal kamienne, nieczułe. Twardziel z zewnątrz, a w środku nieszczęśliwy. To może dotyczyć zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Chociaż tak zwana płeć piękna tak często bywa zdobywana, a nie kochana. Serce z kamienia ma jeden plus. Nie można go zranić. Tylko że tak naprawdę, czy to jest serce? Serce kojarzone jest z miłością, z życiem, z ciepłem, a kamień nie ma tych cech. Bóg nie chce, byśmy byli jak maszyny. Niby działają, ale nie mają w sobie życia. Bóg chce, byśmy żyli i byśmy życie mieli w obfitości. Nie czujesz życia w sobie? Starasz się, ale serce z kamienia utrudnia wszystko. Spójrz, jaką nadzieję daje nam Pan Bóg. W księdze Ezechiela czytamy takie słowa. I dam wam serce nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Odbiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. Ducha mojego chcę tchnąć w was i sprawić, byście żyli według mych nakazów i przestrzegali przykazań i według nich postępowali. Wtedy będziecie mieszkać w kraju, który dałem waszym przodkom, i będziecie moim ludem, a ja będę waszym Bogiem. Uwolnię was od wszelkiej nieczystości waszej i przywołam urodzaj zboża i pomnożę je, i żadnej klęski głodu już na was nie ześlę. Chcę pomnożyć owoce drzew i plony pól po to, byście nie musieli już nosić hańby klęski głodu wśród ludów. Wtedy wspominać będziecie wasz sposób życia i wasze złe czyny. Będziecie czuli obrzydzenie do siebie samych z powodu waszych grzechów i waszych obrzydliwości. Nie z waszego powodu ja to uczynię, wyrocznia Pana Boga. Zapamiętajcie to sobie dobrze. Wstydźcie się i zarumieńcie z powodu waszego sposobu życia, domu Izraela.
Serce z ciała potrafi kochać, potrafi również cierpieć, ale przede wszystkim ono żyje. Może jesteś w takim momencie, że przypominasz spustoszony kraj, jak Warszawa po wspomnianej wojnie. Bóg zapowiada, że cię odbuduje. Staniesz się jak piękny ogród. Znowu zatętnisz życiem. Dalej w księdze Ezechiela czytamy takie słowa. Tak mówi Pan Bóg. W dniu, w którym oczyszczę was ze wszystkich win waszych, zaludnię znowu miasta, ruiny zostaną odbudowane, a spustoszony kraj znowu ma być uprawiany, zamiast odłogiem leżeć przed oczami każdego przechodnia. I będą mówić, ten spustoszony kraj stał się jak ogród Eden, a miasta, które były opustoszałe, zniszczone i zburzone, zostały umocnione i ludne. A narody pogańskie, które wokoło was pozostaną, poznają, że ja, Pan, to, co zburzone, znowu odbudowałem, a to, co opuszczone, znowu zasadziłem. Ja, Pan, to powiedziałem i to wykonam. Tak mówi Pan Bóg. I do tego jeszcze to uczynię. Dam się uprosić domowi Izraela i rozmnożę ich jak trzodę ludzką. Jak poświęcone owce, jak owce Jerozolimy za jej świetnych dni. Tak miasta wyludnione staną się pełne trzody ludzkiej, aby poznano, że ja jestem Pan. Nie sposób mówić o miłości, nie odwołując się do tego pięknego hymnu o miłości, który pod natchnieniem Ducha Świętego napisał święty Paweł. Mówię o hymnie o miłości z trzynastego rozdziału listu do Koryntian. I już nie po raz pierwszy zacytuję te słowa. Dzisiaj tylko fragment określenia tego, jaka jest miłość. Jeśli chcesz wiedzieć, czy idziesz tą drogą, to w miejsce słowa miłość wstaw swoje imię. Jeśli czujesz zgrzyt, to znaczy, że jeszcze sporo musisz popracować nad doskonaleniem w sobie miłości. Ale któż tego nie musi? Posłuchajmy.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Nie zapominajmy, że zagrożeniem miłości jest egoizm, do którego bezustannie stara się nas przekonać kusiciel. Kochać to dawać siebie. Dawać siebie to poniekąd jakby samemu się wyniszczać, tracić swoje życie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Potem mówił do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść ma człowiek, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie? Kto się bowiem mnie i słów moich zawstydzi, tego Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w swojej chwale oraz w chwale Ojca i świętych aniołów. To tyle na dzisiaj. Pomyślmy o tym przez ten dzień, a spotykamy się już jutro. Szczęść wam Boże! Hej, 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 hej. Do jutra!